Dziś pokażę Wam, jak wymienić lampę tył w samochodzie osobowym Ford Focus drugiej generacji. Otwieramy sobie klapę bagażnika i w rowku widzimy dwie śrubeczki. Są to śrubeczki gwiazdkowe. Najlepiej sobie takim dłuższym śrubokrętem. I teraz sobie podważamy, bądź ewentualnie wyciągamy dłonią cały klosz lampy tył. Teraz musimy jeszcze odkręcić wtyczki żarówek wraz ze żarówkami. Chwytamy, odkręcamy w lewym kierunku i wyciągamy, wymieniamy lampę.